Trenerze, proszę o komentarz do bieżącej sytuacji w drużynie.
<clears throat> Dzień dobry Państwu. Bieżąca sytuacja w drużynie, no wiadomo, Mirek Czowilo, faza rehabilitacji, ile potrwa, trudno w tym momencie powiedzieć. Paweł Jaroszyński już normalnie trenuje, ale nie jest jeszcze w osiemnastce meczowej. Myślę, że będzie gotowy do gry za tydzień z Zagłębiem Lubin. Pozostali gotowi do gry.
Dziękuję i proszę o pytania.
Panie trenerze, bo Mirek pojawił się wczoraj na, na treningu, był, był w szatni. To chyba fajna, fajna sprawa też dla, i dla niego, no i dla chłopaków, bo, bo, bo taka integracja i tak pewnie podbudowanie przed tym meczem najwyższym.
Znaczy, no, na pewno. Fajnie też, że, że jest dalej z drużyną, że mógł z chłopakami się zobaczyć. Yy, Nie ukrywam, że, że, że oni się też przecież za nim stęsknili, bo to był, to był elementarny, ważny, ważna postać naszej drużyny. Był i jest oczywiście i, i fajnie, że znowu można było go widzieć uśmiechniętego przede wszystkim, bo to też jest ważne. Będzie szybko do siebie dochodził, to jest młody, zdrowy chłopak, mam nadzieję, że to wszystko się będzie na nim goiło i, i, i zobaczymy go niedługo, znaczy niedługo to jest takie złudne słowo, ale mam nadzieję, że go niedługo zobaczymy na boisku. Także fajnie, że jest tą drużyną, w dalszym ciągu y, wszyscy na niego czekają. Myślę, że dobrze też dla niego, bo, bo to czuje.
Mhm. A chciałem jeszcze zapytać, bo no nie było go w tym meczu w Gdańsku, y, ale czy, czy według pana było widać ten brak? No, no było strata czterech bramek, ale czy, czy pan to tak ocenia, że rzeczywiście z nim mogło być inaczej?
Znaczy, znaczy wie pan, to, to trudno teraz mówić w ten sposób, no bo myśmy już grali mecze bez Mirka, w których sobie radziliśmy, więc yy, na pewno jest ważną postacią drużyny i jego w takich momentach właśnie spektakularnych często na boisku brakuje, bo raz, że jest bardzo groźny przy stałych fragmentach w, yy, pod bramką przeciwnika i, i, i trochę inaczej wygląda wtedy wykonywanie tych stałych fragmentów i gra defensywy przeciwnika i jest też bardzo skuteczny pod naszą bramką w takich właśnie sytuacjach, w których może na Lechii tam za dużo nie było, no ale przy czwartej bramce, przy czwartej bramce kto wie, gdyby był ustawiony w strefie, czy nie zebrałby tej piłki mm, głową. To jest oczywiście gdybanie, natomiast yy, my musimy sobie z nim, bez niego radzić, dlatego takie mówienie, czy, czy jego brak był widoczny, no oczywiście, że był widoczny, przecież to jest najlepszy strzelec, był najlepszy strzelec jeszcze niedawno tej drużyny, ważna postać tej drużyny, więc trudno, żeby jego akurat ubytek był niezauważalny, ale my sobie z tym musimy radzić i, i w jakiś sposób po prostu reagować.
A czy jest tak, panie trenerze, że no wiadomo, że ktoś go musi zastąpić, ale to nigdy nie jest jeden do jeden. No, Mirek ma specyficzne parametry, prawda, jeśli chodzi o grę głową. Czy w związku z tym wyście musieli jakoś zupełnie zmienić tą grę, nie wiem, z naciskiem teraz na, na, na grę po ziemi, a nie właśnie w powietrzu, czy...
No my zazwyczaj gramy po ziemi, my rzadko kiedy graliśmy w powietrzu. W powietrzu graliśmy przy stałych fragmentach gry, no i wtedy Mirek był bardzo groźny, więc, więc yy, swojej gry nie zmieniliśmy, ale na pewno yy, Mirka w takiej postaci, w takiej formie jak był, yy, na pewno będzie nam brakowało. Pewne rzeczy będziemy musieli robić inaczej, no ale to już to jest życie w sporcie i w piłce.
Czy są jeszcze pytania do trenera? Jeśli nie, to dziękuję.
Widzę, że nikt nie chce pytać, no to ja będę pytał. Trenerze, mecz z Arką, pan lubił takie określenia często za sześć punktów. To się kwalifikuje ten mecz pod to? Pod to?
No, każdy mecz się już kwalifikuje po, po, po porażce w Gdańsku do serii meczów o sześć punktów, więc to będzie właśnie tego typu mecz. Skoro jeszcze myślimy o tym, żeby, żeby walczyć o ósemkę, a myślimy o tym w dalszym ciągu, to ten mecz musimy po prostu wygrać. I dlatego jest to bardzo ważny mecz i, i o żadnym innym wyniku oczywiście nie myślimy. Musimy zrobić wszystko, żeby, żeby w dniu jutrzejszym zainkasować trzy punkty.
Widać też, że Arka odżyła troszkę na wiosnę, mimo tych porażek tam z Zagłębią, z, z Legią, z Legią, bo mieli taką zadyszkę gdzieś tam, gdzieś tam w grudniu, teraz Puchar Polski bardzo dobrze, z Koroną bardzo dobrze. Jak pan ocenia ten zespół właśnie teraz na początku wiosny?
Znaczy, ee, to, to jest w dalszym ciągu Beniaminek, także no też trzeba inaczej na nich spojrzeć, ale, ale grają rzeczywiście bardzo solidną piłkę. Byłem zresztą w piątek w Gdyni na meczu ich z Koroną, więc mogłem się przyglądnąć z bliska. Jest paru zawodników, którzy widać wyraźnie, że, że idą do góry, jeśli chodzi o dyspozycję. Szwoch, Formella, Hofbauer, myślę, że, że taki trochę niedoceniany, ale, ale dla mnie myślę, że bardzo ważny u nich zawodnik Siemaszko, także to jest, jest to zespół, który, który no będzie grał teraz na luzie. Finał Pucharu Polski mają praktycznie w kieszeni, zdobycz punktowa w miarę dobra, także, także mm, przyjadą tutaj powiedzmy bez takiego napięcia dużego psychicznego. Natomiast, natomiast w piłkę grać potrafią, oni to już wielokrotnie udowodnili. W Warszawie wygrywając z Legią, ogrywając u siebie możnych ligi w poprzedniej rundzie, więc trzeba się mieć na baczności, ale my już nie możemy patrzeć teraz na przeciwnika, musimy patrzeć przede wszystkim na siebie. My bez względu na klasę przeciwnika, czy to będzie Arka, Legia, ktokolwiek, musimy po prostu punktować.
Znaczy, do, dobrą wiadomością jest chyba to, że się pogoda poprawiła, bo widzę, że już tutaj trenujecie na, normalnie na, na naturalnej trawie, więc chyba.
No to jest yy, najlepsza z możliwych informacji, które, które gdzieś w ostatnim czasie yy, są tutaj. Fakt, wróciliśmy do treningów na normalnym, trawiastym boisku. Yy, dla nas to jest ważna sprawa. Yy, no i miejmy nadzieję, że to też będzie widać w grze, będzie widać w jakiejś tam powtarzalności w, w tych sytuacjach, które sobie wypracowujemy na treningu. Tego nam brakowało. Pewne rzeczy na balonie nie szło po prostu wytrenować, ani stałych fragmentów, ani spraw taktycznych, więc mam nadzieję teraz z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień ten zespół będzie wyglądał lepiej piłkarsko. No ale przede wszystkim też musimy wyglądać lepiej statystycznie, czyli punktowo.
Panie trenerze, czy jest, czy ma pan kłopot z, z, z takim faktem, że no zespół zagrał dobry mecz w Gdańsku, natomiast no, no nie przyniosło to żadnej korzyści punktowej. W związku z tym ma pan problem z oceną, z oceną piłkarzy, czy, czy...
Nie, nie mam problemu z oceną piłkarzy i, My sobie zresztą analizowaliśmy ten mecz i, i, i zdiagnozowaliśmy, jak to wszystko wyglądało. No, popełniliśmy po prostu za dużo błędów, byliśmy za mało skuteczni, bo to, to jest przede wszystkim pierwszy, bo my praktycznie, gdybyśmy wykorzystali te sytuacje, które mieliśmy do momentu popełnienia błędu, no to mecz by wyglądał zupełnie inaczej, no ale taka jest piłka niestety i, i, i z tym się trzeba pogodzić, ale generalnie yy, wyglądało to, jeśli chodzi o umiejętności, elementy piłkarskie, wyglądało to naprawdę nieźle, no ale nie ma przełożenia punktowego i, i to jest cały problem. No.
No właśnie ta skuteczność to chyba też wraca do, do, do was co jakiś czas, no bo to jest dobra informacja, że, że, że Piątek strzela, ale no przydałby się ktoś jeszcze, prawda?
Znaczy przydałby się ktoś jeszcze i przydałby się Piątek bardziej regularny, bo, bo prawda jest taka, że to on miał mecz na nodze w, w Gdańsku w pierwszej połowie dwukrotnie, więc fajnie, że Krzysiek strzela, strzela regularnie, to nas też bardzo cieszy. No, ja też czekam na to, żeby Mati Szczepaniak zaczął zdobywać bramki, żeby Tomek Westenicki, który coraz lepiej wygląda, też zaczął trafiać do siatki. Mamy tych młodych chłopaków, no oni muszą mieć trochę czasu, także, także czekamy na nich spokojnie, no ale, ale rzeczywiście yy, czas już nas goni.
Czy mają Państwo?
To może, to może ja zapytam jeszcze. Właśnie Krzysiek Piątek mówi po spotkaniu z Lechią, że teraz tak naprawdę zespół już może uratować tylko seryjne punktowanie. Jakaś y, presja, gdy chodzi o szeregi zawodników, jest widoczna, presja paraliżująca w tym kontekście.
Nie ma presji żadnej. Piłka nożna, każdy mecz to jest, to jest presja i tutaj nie ma co sobie dokładać dodatkowej presji. My sobie zdajemy, w jakiej jesteśmy sytuacji, zdajemy sobie sprawę i presja będzie zawsze, bo presja piłce nożnej zawsze towarzyszyła, natomiast my nie, nie robimy sobie jakiegoś dodatkowego tam balastu, nie wkładamy sobie na głowę, zdajemy sobie z tego sprawę, jaka jest sytuacja, ale też staramy się zachować chłodne głowy. Presja musi być, bo ona towarzyszy piłce nożnej zawsze, natomiast z tej presji muszą wychodzić też jakieś pozytywy i tego się trzymamy.